Okazuje się, moi drodzy, że my potrzebujemy takich momentów, w których jesteśmy bezradni i okazuje się, że te momenty są bardzo ważne, kiedy te pięć chlebów i dwie ryby objawiają chwałę Bożą. Nie mając nic, dostajesz wszystko i jesteś po prostu zaskoczony. Czy Bóg nasz jest Bogiem mało mogącym, trochę mogącym, czy jest Bogiem wszechmogącym? Jeżeli jest wszechmogącym, to nie ma dla Niego nic niemożliwego. A zatem jeżeli nie ma dla Niego nic niemożliwego, to czy nie może On zaradzić mojej, twojej biedzie? Pięć chlebów i dwie ryby. No i jeszcze dodatkowo szemrzący naród wybrany, który sprowokował Boga do interwencji jako kochającego Ojca. Ale najpierw oprócz tych i innych ważnych rzeczy, których się dzisiaj dowiemy, a może sobie o których przypomnimy, najpierw idziemy do Króla Królów i Pana Panów. Idziemy do Jezusa. Panie Jezu, przychodzimy dzisiaj do Ciebie, aby Tobie powierzyć nasze życie, nasze sprawy, nasze braki. Bo przecież tyle razy patrzymy na Ciebie jako tego, o którym zapominamy, że jest w stanie z dwóch chlebów, a właściwie z pięciu chlebów i dwóch ryb y, zrobić wielką ucztę. Nie pozwól nam lekceważyć Twoich wezwań, bo chcemy być świadkami cudów nieustannie w naszym życiu. Króluj w nas jako jedyny Zbawiciel i Pan, no bo przecież pragniesz nam, kiedy Ciebie wyznajemy, dawać Twojego Ducha, abyśmy mogli coraz bardziej być Twoi w mocy Twojego świętego imienia Jezus, posługując. A w pięćset, przepraszam, siedemset pięćdziesiątym dziewiątym punkcie Katechizmu Kościoła Katolickiego czytamy: Odwieczny Ojciec najzupełniej wolnym i tajemniczym zamysłem swej mądrości i dobroci stworzył cały świat. Postanowił podnieść ludzi do uczestnictwa w życiu Bożym, do którego powołuje wszystkich ludzi w swoim Synu. Wierzących w Chrystusa postanowił zwołać w Kościół Święty. Ta rodzina Boża kontynuuje się i urzeczywistnia stopniowo w ciągu kolejnych etapów historii ludzkiej, według postanowień Ojca. Kościół więc zapowiedziany w figurach już od początku świata, cudownie przygotowany w historii narodu izraelskiego i Starym Przymierzu, założony w czasach ostatecznych, został ukazany przez wylanie ducha, a osiągnie swoje wypełnienie w chwale na końcu wieków. Dziękujemy Ci, Panie, za to przypomnienie, że jesteśmy w czasach ostatecznych Że wylanie ducha to nie jest pojęcie, które jest obce katolickiej nauce, w której uczestniczymy, nawet wtedy, kiedy jacyś ludzie kwestionują to, że to jest katolickie. Amen. Posłuchajmy fragmentu Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział czternasty, wersety od trzynastego do dwudziestego pierwszego. Gdy Jezus to usłyszał, oddalił się stamtąd łodzią na pustkowie osobno, lecz tłumy zwiedziały się i z miast poszły za nim pieszo. Gdy wysiadł, ujrzał wielki tłum, zlitował się nad nimi, uzdrowił ich chorych. A gdy nastał wieczór, przystąpili do niego uczniowie i rzekli: miejsce to jest pustkowiem i pora jest późna. Każ im więc rozejść się tłumom, niech idą do wsi i zakupią sobie żywności. Lecz Jezus im odpowiedział: nie, potrzebują odchodzić. Wy dajcie im jeść. Odpowiedzieli mu: nie mamy nic prócz pięciu chlebów i dwóch ryb. On rzekł: przynieście mi je tutaj. I kazał tłumom usiąść na trawie. Następnie wziąwszy pięć chlebów i dwie ryby, spojrzał w niebo, odmówił błogosławieństwo i połamawszy chleby, dał je uczniom. Uczniowie zaś tłumom. Jedli wszyscy dosyta, a tego dnia pozostałych, co pozostało, zebrano dwanaście pełnych koszy ułomków. Tych, którzy jedli, było około pięciu tysięcy mężczyzn, nie licząc kobiet i dzieci. Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dla nas dzisiaj to jest ostatni dzień ewangelizacji na przystani z Jezusem. piętnasta edycja tej ewangelizacji odchodzi do historii. Zakończył się przystanek Jezus. Co ważne, że znowu Jezus naprowadza nas na te pięć chlebów i dwie ryby. I okazuje się, że te <laughs> pięć chlebów i dwie ryby gdzieś jako leitmotiv przewija się w Ewangelii co jakiś czas pod różnymi osłonami, pod różnymi, pod różnymi parabolami, przenośniami. Wystarczy tak niewiele, żeby nakarmić takie mnóstwo. Tylko trzeba z tym niewiele przyjść do tego, który z niewiele czyni bardzo wiele. To bardzo ważne dla nas, byśmy to zobaczyli. Bóg jest w stanie zrobić coś z niczego, więc cóż dla Niego pomnożenie tego, co jest naszym niewiele. Niektórzy prawdopodobnie się śmieją, widząc zaproszenie do zrzutki Przy jednej z tras szybkiego ruchu. Ten potężny baner, który stanął z kodem Q R i Panem Jezusem wygląda, wyglądającym tak z boku, i słowem dziękuję, no jest jakąś odpowiedzią też na te wszelkie potworne zarzuty, które idą w naszym kierunku, że my przez te lata zarabia, zarabialiśmy na spotkaniach Jezus na stadionie. Czy to Jezus na stadionie Legii, czy to na tych wcześniejszych spotkaniach. Moi drodzy, mi się nawet nie chce komentować tych zarzutów, <laughs> ponieważ zwyczajnie my żeśmy zawsze patrzyli, żeby budżet spiąć. I chyba Pan Bóg w końcu, ktoś tak powiedział, co bardzo mi się spodobało, chce, żeby zrzutka za te bilety, które nie zostały zakupione, bo te piętnaście tysięcy biletów to jest nasz deficyt, na który ciągle zbieramy, one tak naprawdę kłuje w oczy przede wszystkim tych, którzy oszczerstwa rzucali w naszym kierunku na poziomie tego, że oto my te stadiony robimy dla zarobku. Chcę wam powiedzieć, ja nie mam odłożonych żadnych pieniędzy jako ksiądz. I liczyłem na to, że kiedy stadion się zapełni, to będziemy mogli go zwyczajnie, zwyczajnie zapłacić ze sprzedanych biletów. Nie z czegokolwiek innego. Z tego powodu też dzisiaj tak, taka ikonka w tym filmiku, który teraz oglądacie. Więc bardzo mi się podoba to rozkminianie przez kogoś, który <laughs> powiedział, że to jest sól w oczy dla tych, którzy nie wierzyli, że w ogóle, że wy płacicie coś za stadion, albo że, jak to mówiła przed laty pani Senyszyn, jakby mówiąc, że my nie płacimy podatków, no bo wszystkie podatki płacimy normalnie, tak jak każda instytucja, która wynajmuje jakiekolwiek obiekty. Tak my płacimy za wynajem, czy, czy to jest sprzęt, czy to są sceny, czy to są światła, czy to jest stadion, który wynajmujemy do takich spotkań. Mnie też niesamowicie, słuchajcie, cieszy to, że na każdym kroku doświadczam świadectw osób, które na tym stadionie, ostatnim stadionie, który żeśmy do tej pory organizowali, były. I to są takie głębokie świadectwa. Ja oczywiście wszystkich zapraszam, żeby napisali te świadectwa, ale wiecie, jak ktoś mówi, że rodzina jego przetrwała przez spotkanie na stadionie, Jezus na stadionie Legii i że ma nową perspektywę i nowy start i nowe rozdanie, to ja sobie myślę, nawet gdyby dla tej jednej rodziny robić taki stadion. Oczywiście to nie jest jedyne świadectwo. Tych świadectw jest naprawdę wiele. Ja Bogu za to dziękuję, że tyle osób dostało, doświadczyło mocy zmartwychwstałego Chrystusa. I wiecie, W tej Ewangelii dzisiejszej tak, tak bardzo mocno wybrzmiewa to, co mamy i to, co nie mamy, jako to, to coś, co służy Bogu. Nie musisz mieć czegoś, żeby Bóg wykorzystał to, co masz. Bóg, i to nie jest tylko frazes, to nie jest tylko slogan. Czy to oznacza, że mamy się zadłużać? Absolutnie nie. <laughs> Czy to oznacza, że my mamy nie podejmować jakiejś określonej strategii w działaniu? Absolutnie nie. Mamy wykorzystać wszystko, co mamy i czego nie mamy, aby w godziwy sposób realizować cele, które wynikają z mm, mandatu misyjnego, czyli zaniesienia Chrystusa po najdalsze krańce ziemi. To powinno być nasz, nasze priorytetowe zadanie wobec wszystkiego, co robimy. Czy przez to, co robię, przez to, jak żyję, przez to, jak działam, przez to, jak pracuję, przez to, jak się modlę, Chrystus jest coraz bardziej poznany, pokochany i naśladowany. Czemu to nie jest nasze marzenie? Czemu to nie jest gdzieś głęboko w nas, jako tęsknota naszego serca? Śmiem twierdzić, że wielu spośród nas straciło gorliwość wobec tego, że mamy doświadczenie zbawienia. Śmiem twierdzić, że wielu spośród nas idzie na łatwiznę. Śmiem twierdzić, że wielu spośród nas nie bierze sobie do serca tego, żeby być uczniem i misjonarzem, to znaczy, żeby uczyć się, jak przyprowadzać innych do Jezusa. Ja Bogu dziękuję za ten ostatni kurs Paweł, za te wszystkie świadectwa, które teraz spływają po tych kilku tygodniach od jego zakończenia, kiedy uczestnicy mówią, że te wszystkie rzeczy, które ćwiczyliśmy, przydają się w ich życiu codziennym, że to są rzeczy, z których mogą korzystać już po kursie Paweł. Szczególnie myślę o Krzysiu, który kilka lat temu, jak usłyszał tutaj na kanale S M S z nieba, że wszyscy powinni przeżyć kurs Paweł, wszedł na stronę szkoły SESA i nagle zobaczył, że tam jest tyle kursów wcześniej. Mówi, to jak to? To ja mam wcześniej tyle kursów zrobić, żeby pojechać na kurs Paweł? I potem mówi, to wszystko było sensowne. To wszystko było, jest właściwie poustawiane.
<laughs> Więc nie usprawiedliwiaj się, że nie wiesz, jak masz ewangelizować, że nie wiesz, jak masz przyprowadzać ludzi do Jezusa. Tylko podejmij skuteczną formację nad sobą. Czy szkoła ewangelizacji jest najlepszą formą? Jest jedną z wielu. Patrz, czy w twoim zaangażowaniu w Kościół umiesz już przyprowadzać ludzi do Jezusa. Czy umiesz ich rodzić dla Królestwa Niebieskiego? Czy umiesz już modlić się o chrzest w Duchu Świętym dla nich? Czy wiesz, jak wprowadzać do wspólnoty i czynić ich aktywnymi członkami? Zadawaj sobie te pytania. Ok? No dobra, a może jedno zdanie jeszcze z Księgi Liczb. Wiecie, na co dzisiaj zwraca Bóg uwagę, jeśli chodzi o pierwsze czytanie? Na szemranie, które mu się bardzo nie podoba. Bardzo mu się nie podoba. I Bóg odpowiada, dając mannę, e, dając mannę, by mogli z tego korzystać. Ale Mojżesz słyszy narzekania całymi rodzinami wyjścia do namiotu. Wtedy rozpala się gniew Pana, także Mojżeszowi wydawało się to złe. Rzekł do Pana: czemu tak źle się obchodzisz ze swym sługą? Czemu nie darzysz mnie życzliwością i złożyłeś na mnie cały ciężar tego ludu? Czy to ja począłem ten lud w łonie, albo ja go zrodziłem, że mi powiedziałeś: noś go w, na łonie swoim, jak nosi piastunka dzieci, i zanieś go do ziemi, którą poprzysiągłem dać przodkom? Skąd wezmę mięsa, aby dać temu ludowi? A przecież przeciw mnie podnoszą skargę i wołają: daj nam mięsa. Nie mogę już sam dłużej dźwigać troski o lud. Już mi nazbyt ciąży. Skoro tak ze mną postępujesz, to raczej mnie zabij, jeśli darzysz mnie życzliwością, abym nie patrzył na, nie patrzył na swoje nieszczęście. Do jakiego stopnia lud przyprawia Mojżesza o zawał głowy, zawał serca. Ale do jakiego stopnia może człowiek, doświadczając Boga, szemrać przeciw Bogu? To jest po prostu ciekawa sprawa. Może dzisiaj zdemaskujmy szemrania w komentarzach, bo jak poczytamy te komentarze i przeprosimy Boga za to, za co szemraliśmy, może wielu spośród nas odkryje, że to nie na szemraniu polega kroczenie za Bogiem. Tu postawię kropkę. Dziękuję, że jesteście. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn, Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy. Do zobaczenia, jak Bóg da jutro.